Witajcie. Zmęczeni łażeniem po górach zjechaliśmy wieczorem do naszej miejscówki. Okazało się, że odległości na mapie są jakieś mniejsze niż w rzeczywistości. Nasza miejscówka to Drevenka, stylowy, klimatyczny pub motocyklowy z przytulnym pensjonatem z ciekawą historią, swobodną atmosferą oraz pyszną kuchnią.
A mně se tolika stýská, potom bejt volnej jako pták. Život mě do očí tříská a já jen vím, že je to tak, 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 tak. Hej! Koukáš se za mnou, když se ztrácím, když zapadám do mlhy. Cesty jsou zrádný, když se vracím. A život píše osudy. A mně se tolika stýská, potom bejt volnej jako pták. Život mě do očí tříská.
W dalszej drodze odwiedziliśmy romantyczne ruiny zamku Jestřebí, budowany pod koniec XIII wieku na nieprzystępnej skale, piękny i hardy zamek swoją historią związany jest z najwybitniejszymi rodami czeskimi. Jestřebí należy do najstarszych zamków czeskich. Głównym elementem zamku był charakterystyczny skalny blok piaskowca z podstawą węższą niż górna powierzchnia oraz wąską skałą na szczycie o wyglądzie przypominającym wieżę. Teren zamku podzielono na dwa poziomy o różnej wysokości. W niższym, tam gdzie dziś znajdują się neogotyckie kręte schody, znajdowała się pierwotnie obsługiwana przez kołowrót studnia i zabudowa gospodarcza. Większość zabudowy była drewniana, ponieważ wysokie, strome i pionowe ściany zapewniały wystarczającą ochronę. Z góry, na ich krawędziach, wzniesiono jedynie dość słaby mur flankami. Mur obronny uzupełniał skalny blok w kształcie wieży, przewyższający niższą część zamku o około 10 metrów. Okrążała ona go z trzech stron, tworząc rodzaj wąskiej galerii obronnej.
Jego przedwczesną ruinę ma na sumieniu przyroda i ludzie. Skała zwietrzała, a legendy o ukrytym tu skarbie były przyczyną uporczywych wykopów, w wyniku czego nastąpiło złamanie piaskowcowych występów skalnych i obsunięcie się części zamku.
To jest z góry fajnie wygląda. Gdzie jesteś?
Z zamku Jestřebí przenosimy się do kolejnej atrakcji, czyli zamku Bezděz, znajdującego się kilkanaście kilometrów dalej. Wczesnogotycki zamek Bezděz nazywany jest królem zamków. Nie przeszedł on żadnej znaczącej przebudowy w przeciwieństwie do innych zamków. Należy więc do najciekawszych zabytków czeskich. Z zamkiem wiąże się wiele legend i tajemnic. Tymczasem w drodze do zamku napotkałem sporą kolekcję zabytków motoryzacji. Zatrzymajmy się na chwilę, aby je obejrzeć.
Królewski zamek Bezděz jest jednym z najważniejszych czeskich zabytków gotyckich. Wybudowany w XIII wieku jako zamek królewski, w przeszłości wywarł on istotny wpływ na czeskie dzieje. Budowę rozpoczęto w 1254 roku z inicjatywy króla Przemysława Otokara II na terenach, które wówczas były gęsto zalesione i słabo zaludnione. Miał to być obiekt ściśle wojskowy, bez zaplecza gospodarczego, chroniący powstające w okolicy królewskie majątki i ważny szlak handlowy prowadzący z Melnika do Bezdeza i dalej do Żytawy. Stanowi szczytowy stopień w rozwoju zamków w ogóle. Dzięki bardzo trudnej dostępności nie był w przeszłości poddawany wyraźnej przebudowie. Leży na wierzchołku wzgórza o wysokości 604 metry, dostosowany jest układem do jego grzbietu, przez co otrzymał podłużny i wąski kształt. Wysokie i niedostępne urwiska rozciągają się od strony południowej, północnej i zachodniej, czyniąc jedyne możliwe podejście od południowego wschodu. Zachodnią, południową i wschodnią stronę zamku zajmowało otoczone murem obronnym przedzamcze. Od strony wschodniej było ono rozległe, od zachodniej zajmowało tylko wąski pas terenu pomiędzy murami zamku górnego a skarpą wzgórza. Cechą charakterystyczną zamku był brak rozległej zabudowy gospodarczej na przedzamczu. Idąc do zamku trzeba minąć trzy bramy, z których ostatnia chroniona jest wieżą przedzamcza, która ma 20 metrów wysokości i w razie konieczności mogła być samodzielnym obiektem obronnym. Kolejne dwie bramy znajdowały się po stronie południowej i wschodniej. Podczas swojej długiej historii Bezděz był zamkiem królewskim, więzieniem, przez jakiś czas był ufortyfikowanym klasztorem, miejscem obrony dla katolików podczas wojen husyckich, miejscem pielgrzymek do zakupionego przez mnichów posągu Czarnej Madonny, niedoszłą twierdzą. Aż w końcu zdobyty, spalony i okradziony zaczął chylić się ku ruinie, stając się jedynie miejscem romantycznych wycieczek.
Wejście na zamkowy dziedziniec otwiera potężna brama. Po lewej stronie znajduje się jedno z najważniejszych pomieszczeń, wczesnogotycka kaplica wybudowana na wzór francuskich katedr. Wejście do kaplicy prowadziło z poziomu przyziemia dziedzińca przez niewielką sień ze sklepieniem krzyżowym. Zamkowa kaplica świętego Michała Archanioła jest wybitnym przykładem XIII-wiecznego gotyku. Jest to budowla salowa z trójbocznie zamkniętym prezbiterium i sklepieniami krzyżowo-żebrowymi. Pomieszczenie przyległe do kaplicy stanowiło pierwotnie część Pałacu Królewskiego. W czasach istnienia tutaj klasztoru mnisi postanowili je zamurować i stworzyli w tym miejscu kryptę, w której chowali swoich półbraci. Kolejnymi pomieszczeniami są wnętrza Pałacu Królewskiego, składające się z kilkunastu komnat, z których jedynie 5 sal położonych na parterze budowli dostępnych jest do zwiedzania. Był to największy budynek na zamku, posiadający dwukrotnie więcej pomieszczeń od innych. Do komunikacji pomiędzy pokojami służył piętrowy drewniany ganek od strony dziedzińca. Cechą charakterystyczną pałacu i pewną nowością w ówczesnej architekturze był brak wielkiej sali, czyli auli, w której do tej pory na zamkach koncentrowało się całe życie. Zarówno przyziemie, jak i piętro zachowały po trzy pomieszczenia, których największe było centralne. Obok królewskiego pałacu wznosił się pałac burgrabiego, czyli pełnomocnika władcy, który w królewskim imieniu zarządzał pałacem, sprawując zarazem obowiązki sędziego. W pałacu burgrabiego, podobnie jak w pałacu królewskim, gospodarczy parter posiadał stropy drewniane, a reprezentacyjno-mieszkalne piętro sklepienia. Pomiędzy ułożonymi równolegle do siebie budynkami mieszkalnymi, pomiędzy którymi wydzielono wąski dziedziniec Zamku Górnego, znajdował się 11-metrowej głębokości zbiornik na wodę. Głównym i jednym z najstarszych elementów jest usytuowana w najwyższym punkcie wzniesienia cylindryczna wieża o 35 metrach wysokości.
Z jej szczytu rozlega się piękna panorama rozległej okolicy. Podczas pięknej pogody widoczne są z niej wierzchołki gór Izerskich i Karkonoszy. Jej średnica wynosi 10,5 metra, a grubość ścian dochodzi do aż 4 metrów u podstawy. Zamek dolny znajduje się po południowo-zachodniej stronie. Składał się on z dwóch równoległych budynków, pomiędzy którymi umieszczono szerszy niż na zamku górnym dziedziniec. Pomieszczenia w przyziemiach budynków pełniły funkcje gospodarcze, a piętra mieszkalne. Każdy dom składał się z trzech komór na parterze i z trzech komór na piętrze, z których centralne były dwukrotnie większe od dwóch pozostałych. Budynki zostały pokryte dwuspadowymi dachami. Zachodni został dodatkowo wzmocniony od strony urwiska czterema masywnymi przyporami. Jednym z wyróżników zamku był zbliżony schemat układu pięter wszystkich skrzydeł mieszkalnych. Wszystkie one posiadały sklepioną sień wejściową, do której przylegało z jednej strony pomieszczenie z kominkiem, a z drugiej komnata wyłożona akumulującym ciepło drewnem. Charakterystyczne były również triady gotyckich ostrołukowych okien. Komunikację pionową zapewniały narożne spiralne schody, a wschodnie pomieszczenie ogrzewane było za pomocą komina. Kondygnacje parteru rozdzielone były drewnianymi płaskimi stropami. Wyżej umieszczono sklepienia krzyżowe.
Bezděz to obecnie jeden z najważniejszych zabytków średniowiecznych na terenie Czech, a także najlepiej zachowany XIII-wieczny zamek Przemysława Ottokara II. Żegnam się z zamkiem i czas na dalszą podróż. No motoświry, dokąd jechaliśmy? No, Czeskiej Szwajcarii.
Z góry.
A gdzie dojechaliście?
A wylądowaliśmy w Pradze.
Bez pomyłki. Coś popierdoliłeś.
Jak po sznur.
No ja wiem.
Czekaj, jeszcze nie. Jest sam.